Siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli. Właśnie zaczynamy dzisiaj Farmers Life. Pogramy. I co my tutaj porobimy? Otóż lasu sprzątanie. To w poprzednim odcinku miałem w planie, no więc teraz zaczynamy i na grubo z tematem ruszamy. Tylko sprzęt. Sprzęty już przygotować chciałem, jeszcze tylko łopatę byśmy zabrali, pod jedynkę byśmy ją dali, no i lecimy. Lecimy. Las, który tutaj, właśnie tutaj za gospodarką mamy, ten las sobie posprzątamy. Drzewa sobie tu powycinamy, trawę powykaszamy, co nieco drogi tutaj wyrysujemy. Łopaty do tego użyjemy, także myślę, że będzie całkiem spoko, takie małe floko. A, dobra, wszystko co możemy, wszystko sobie wykaszamy i tej drogi tutaj wyrysujemy. Zobaczymy, co my tutaj zdziałać możemy. Oczywiście trawa, jak najbardziej trawa to dobra zabawa, bo pokarmu z tego mamy i chętnie ten pokarm sobie wykorzystamy. O, pięknie, pięknie ta trawa. Dobra, myślę, że łopatą teraz byśmy sobie łopaty użyli i łopatą byśmy sobie tu troszkę tego terenu wytyczyli. Czy to tak jakoś zupełnie mi się popsuje? A, jeszcze łopata się psuje, no to ja normalnie panu dziękuję. To będzie tutaj ostre, widzę, kopanie. Nawet nie myślałem, że takie będzie tutaj. A jeszcze do tego ciemno nam się zrobiło, że aż normalnie się nie wierzyło. Dejmie ta łopata pod czwóreczka i no ona 12% ma. No i dobra, szabada. Jakoś tak spróbujemy. Co nieco może tej ścieżki wyrysujemy, bo no niestety tak właśnie by to wyglądało, tak by się to tu kopało. O, no i się popsuła. I tak zrobić tutaj chciałem i tą ścieżkę właśnie wyrysowałem. Dobra, patyki, może nawet wszystkie. Trawę sobie tu poodkładamy, trawy nie potrzebuję. Jeszcze od razu jakiś narzędzi, o, sobie zmajstruję. Nie wiem, czy narzędzia wszystkie, jak to wygląda z tych narzędzi używaniem. Cyk, tu mamy 100%, 100%. No tu kosę naprawić trochę możemy i dalej z tematem jedziemy. Co dalej? Co dalej tutaj robić chciałem? Otóż na przykład takie mniejsze drzewa do wycięcia planowałem.
I tu wtedy sobie, o, patyki pozbieramy i od razu je na kuchnię damy, bo jakby nie było, drzewo mi się pokończyło, a zima jest przed nami i na pewno będzie potrzebne, będzie na pewno potrzebne. Czy tu jeszcze coś? Tu nie bardzo by to chciało, to by się kosą powycinało. No i tak lecieć sobie będziemy. Pod trójeczką kosę mamy. O, i tutaj te cyk, wszystkie szmelce wycinamy. Nie wiem, czy by mi to powyrastało, raczej by się chyba to tak nie wydziało. Dlatego też, o, takie drzewa to sobie cyk wycinamy, te krzaki też, trochę łyso mieć będziemy, ale na spokojnie z tematem pojedziemy. Do tego tutaj by się teraz jeszcze przydało, żeby te korzenie się tu, co? Tu nie da rady kopać? Zielsko? A ja nie chcę zielska, o, ja chcę tego korzenia tu wytarnolić. Przecież nie ma co pierdolić, o. I teraz tak by to tu szło. Zielsko, tak, zielsko ci tu jakieś przeszkadza. No nie wiem, nie wiem, czy tą łopatą to dobre. O, jest planowanie. Zielsko, zielskie masy mamy. Ale widzę, że tutaj nie bardzo kopać radę damy. A może? No nie, coś kopiemy, coś kopiemy, więc pomału z odcinka na odcinek z tematem pojedziemy. Tylko właśnie, co on tu za zielsko ma? Że on kopać tutaj rady nie da. No jaki ciul mały. Ja w międzyczasie jeszcze od rana na targu byłem i tam sobie Eternit zakupiłem. No widzę, że dużo, dużo będzie tu kopania. Niestety małe są tutaj tą łopatą pobierania, ale na spokojnie, powolutku, pomalutku i do przodu polecimy i na pewno to zrobimy. Czy tu jeszcze? Tak, tu jeszcze. O, i taką szeroką ścieżkę byśmy sobie tu wyrysowali i tak byśmy z tym tematem podziałali. Poza tym zielsko. Zielsko mamy, więc je sobie wycinamy. O, i cyk. I tak powoli i do przodu, tak? Taką ścieżkę tutaj więcej raczej rysować nie będziemy. Żadnej trawy tutaj nie planuję zostawiać. Zostawimy sobie to właśnie tak o.
żeby to tak w miarę dobrze szło, bo jak gdzieś stamtąd koniem wracam, to niestety bramy ostro poszukuję i w tą bramę trafić próbuję. A tak ścieżkę będziemy mieli, przy okazji z tematem właśnie byśmy polecieli, że drzewa sobie powycinamy, dużo desek też potrzebuję, bo oczywiście cały czas tam u krów temat majstruję. Czy by dobrze to wyglądało, to dajcie znać w komentarzach, jak to się tutaj ma, gdy taka równa droga nam tu powstała. O, trójeczka, czwóreczka, tak, narzędzia podpisane, więc w miarę dobrze tutaj działają. Zielsko? Jakie ty tu zielsko, człowieku, masz? Czy ty normalnie rady kopać nie dasz? O. No i się popsuła. Łopata się popsuła, ale no 1/3 drogi nam zmajstrowała. O! I do tego dużo trawy uzyskała. Okej, to lecimy. Tu jeszcze też sobie to połączymy, żeby to jako tako wyglądało. Tu wóz pod domem nam się poustawiało, więc na spokojnie, na spokojnie z tematem działamy. Tu jakieś zaciery mamy. Te zaciery na razie zostawiamy, tym się na razie nie przejmuję i tego na razie tutaj nie majstruję. Może jak już to u siebie mam, to chętnie to tutaj powrzucam. Zobaczymy, ile nam się tutaj tej trawy zmieści. Paliwa zatankujemy i oczywiście na paszę to przerobimy. Dobra, czyli dwójeczka i cyk, lecimy z drzewem. Lecimy z drzewem. Najpierw gałęzióweczka, a teraz łobcinamy. I w którą stronę to drzewo poprzewracamy? Czy jak tu uderzymy? No to nie bardzo w tą stronę, co miało, poleciało, ale to nic. Tak się stało, tak się stało. Tylko znowu łopatę popsutą mamy i niestety tego korzenia nie powykaszamy. Ale spokojnie, jakoś to tutaj sobie z tematem poradzimy. Jeszcze tu gdzieś gałęzie mamy. O! Czy to już? To już. To już by tak szło i od razu by się to poprzecinało. Oczywiście zimą do lasu skoczymy, gdzie tam na końcu mapy las mamy i dawno przy nim nie byłem. Gdzie ja piłę tutaj ukryłem? O, dobra, pod czwóreczkę. Oczywiście deski z tego tworzymy. Deski potem sobie na boksy wyklepiemy, bo tam na pewno dość sporo tematu potrzebujemy.
Gałęziówka do palenia, deski oczywiście do budowania. No i tego typu drzewa tutaj będą do wykaszania. Raczej planuję tutaj cały ten las w wolnej chwili posprzątać, sobie z tym poradzić, a w zamian nowych drzew posadzić. Może i nawet za chwilę się nowymi drzewami też zajmiemy i sobie z tym tematem pojedziemy. Tutaj tak słabo widuję, gdzie tutaj mi gałęziówka ląduje. Tak, tak, dobra. To mamy. Tu jeszcze jakieś gałęzie sobie pozbieramy. Czy łokiem jak strzelimy? O, proszę, ile gałęzi tutaj jeszcze mamy. Jeszcze sobie okiem postrzelamy. Chociaż chyba bardziej ekonomicznie by było, gdyby najpierw wszystkie drzewa się wyczyściło, a potem po prostu gałęzie się w większej ilości zbierać będziemy i wtedy lepiej z tematem pojedziemy. 53 kila. Okej, no to sobie schowamy, łopatę sobie ponaprawiamy, bo łopatą od razu też tak zrobimy, że sobie z tym tematem polecimy. Dobra, łopata naprawiona. Zrobione. Na jakiś czas wystarczy. Niestety jedną łopatę tylko mam i tylko z jedną łopatą sobie działam. 35 sobie wrzucimy. Może jeszcze jednego do równego dowalimy. Ok, już to mamy. Jednego patyka na razie sobie zostawiamy. No i teraz dwójeczka. Dwójeczka i cyk. Tutaj widzę jest grube drzewiszcze. Grubo tutaj z tematem lecimy. Czy my tutaj radę damy? O, no drzewiszcze niemałe. Tu od razu budowanie. Może by było tych płotów likwidowanie. Czy młotek zabrałem? Młotka nie zabrałem, więc po młotek polecimy i od razu te drzewa, te deski sobie tam wyklepiemy, nie? Tutaj młotki mamy, więc cyk je zabieramy. Od razu dwa. Wody ze studni się napijemy, bo oczywiście woda ze studni najzdrowsza, najczystsza i najlepsza. Od razu jaką kanapeczkę zjemy. Gdzieś my tutaj jaką kanapkę mamy? Jajeczko, to cyk. Przegryzamy i od razu jeszcze z toalety skorzystamy, bo jeszcze dzisiaj rano w toalecie nie byłem i sobie tego... O, przez zamknięte drzwi? Okej, tak być mogło być, więc lecimy.
Od razu też więcej dźwigamy. Eternity cały czas tutaj do zakupienia mamy. Myślę, że już przynajmniej te boksy tu skończymy i spokojnie sobie już tutaj ten boksy wytyczymy. Już sobie tutaj z tematem podziałamy. 3 boksy. Dobra, mamy. Moment. Jakby to tu stanowisko. Boks dla zwierząt. Stanowisko. Boks dla zwierząt. Stanowisko. No i mamy. 3 kolejne boksy mamy i dalej. O, z tematem działamy, ale tutaj kupów nas zostawiały. Ile desek? 23 mamy. No to spokojnie z tematem tutaj podziałamy. Ja szczerze mówiąc już się przyznaję, że czasu nie kontrolowałem, ile tego odcineczka nagrywać miałem. Oczywiście standardowo. Standardowo i bojowo u PatAndSona jest zawsze zdrowo. Co? Desek by się parę przydało. O, desek już się nie miało. Okej, więc wypadamy i dalej sobie tam działamy. Nikt w komentarzach mi nie pisze, co się dzieje z tymi kurami, które tutaj latają z nami. Pod czwóreczką piła, a ja bym chciał łopatę. Przecież nie da rady kopać. Ja nie chcę kopać, ja chcę to wykopać. O, tak by to tutaj być miało. I tak by się to tutaj powywalało. Dobra, od razu tego korzenia też wykopiemy i dalej z tematem pojedziemy. O, i tutaj bardzo fajny, długi pas mamy. Pod trójeczką kosa. Pod czwóreczką, nie? Pod dwójeczką siekiera. Trzeba opierdzielić tutaj gałęziówkę. Trzeba tutaj zrobić małą taką parówkę. Ok, jest, to już mamy. Więc od razu to drzewo sobie przecinamy. Za dużo nie planowałem. Właśnie z tych porządków, za te porządki tu w lesie w końcu zabrać się chciałem, więc dlatego tak działamy. I taki odcinek też na kanale wydamy, żebyście wiedzieli, co robić możemy, jak działać możemy. Dajcie znać w komentarzach, czy wy też tak działacie, czy na przykład sobie tak sprzątacie, czy po swojemu wszystko planujecie, nowe gospodarowanie, zarządzanie i terenów planowanie. Dobra. Ile? 20 desków. O, 30 desków z takiego drzewa mamy, więc śmiało z tematem. 25, ok. Ok, trochę trawy dla lepszej zabawy. No i dalej, dalej, dwójeczka i leci tutaj kolejno, lecą tu kolejne drzeweczka. Tutaj jakaś mała szmyla, na gałęziówkę się nada. Razu cyk. Szabadaba.
Od razu to też sobie tu wykosimy. Jeszcze gdzieś coś zostało? O, tutaj mi się nie pozauważało. Dobra, następne. Od razu kilka drzew wywalimy, to sobie porządek z tematem zrobimy. Dobra. Tutaj jeszcze jakaś gałęzióweczka. Pięknie jest i taka. O, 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 proszę, proszę, jak to szło. W którą stronę się przewraca? Okej. Niech tam się przewraca. Tu zaraz gałęziówka. No. Już? Już gałęzie się poobcinało? Nie, no jeszcze się raby nalało. Tu? Tu jakieś gałęzie mamy. Czemu ich tu obciąć nie zdołamy? O. Teraz się udało. Tu by się to poprzecinało. Dobra. Ale fajnie się dzieje, że od razu tak tutaj szaleje. Że od razu właśnie i deski, i drzewo zbieramy. I od razu sobie wszystko pouzupełniamy. No, obcinaj mnie to. Jak to jeszcze tutaj szło. Siekiera naprawdę dobra sprawa, bardzo długo wytrzymuje. Jest to oczywiście z tego dodatku tutaj strasznego, jakiegoś tam halloweenowego. Okej, ale tu jeszcze, aha, tu jeszcze gałęziówkę mamy. O, i już od razu to przecinamy. Dobra, cyk, cyk i tak by to szło. Jeszcze może by się te krzaki powycinało. O, pod czwóreczką piłę mamy, więc na deski te drzewa przerabiamy. I dobra, prawie wszystkie deski, które miałem, to wszystkie już poprzerabiałem. Tu ostatnia kłoda nam została. 45 desek tutaj mamy. Ja w międzyczasie też już byłem. Od razu tutaj sobie deski tam wyklepałem.
I teraz łopaty użyć chciałem. Łopatą oczywiście sobie te korzenie wywalimy. Z tym tematem polecimy i zaraz jeszcze świeże drzewa posadzimy. Zobaczymy, jak to będzie nam to szło, jak w ogóle będzie to wyglądało. No, sam aż normalnie jestem ciekaw. O kurde, tam najpierw jakiego korzenia wykopałem. Dobra, tutaj to mamy. O, tu jeszcze jedną deskę, tu jeszcze jedną kłodę zostawiłem. Tu jeszcze chyba. O, tu całe drzewo leży. Łopanie, łopanie, dobra, masz pan w planie pod czwóreczkę. O, deski za chwilę się popsuje. No, ja nawet tego nie planuję. Okej, ile ona? 17% ma, więc spokojnie radę da. Za dużo wagi nie mamy. Te patyki sobie tutaj pozbieramy. Ciemno nam się już zrobiło. Za chwilę będzie bardzo do oglądania niemiło. O, patyków naprawdę sporo. Sporo patyków tutaj mamy i sporo dzięki temu drzewa pozbieramy. Dobra, cyk, cyk, cyk. Pięknie. Pięknie by to się łokiem może gospodarza postrzelało. By się lepiej... Szkoda, że to oko tak troszkę dłużej nie wytrzymuje. O, tu jeszcze patyki, ja widuję. Dobra, cyk. Żeby to trochę dłużej jednak wyglądało, albo żeby to na włącznik tak jakoś działało, bo nie da się ukryć, że gdy ciemne mamy tutaj spotkanie, jakieś nocne prace w planie, to ciężko, ciężko cokolwiek, o, trzeba co chwilę jednak podejść, strzelać, żeby właśnie to zobaczyć, żeby tutaj... Dobra, mamy, już od razu to wrzucamy. No, zbieraj, co jest. O, tu w tę stronę teraz, tu w tę stronę. Polecimy w dobrą stronę. No, a ja się zasadzenie brać miałem i oczywiście standardowo nie ponadążałem, bo się za patykami uganiałem. O, jestem przeciążony. 88 patyka. Ale a dobra, 88 to sobie zostawimy.
I jeszcze desek tu gdzieś 10, to nie? 5. 5, jeszcze desek mamy. I patyki od razu tutaj damy. Ło, światło by się przydało, żeby się tu pozapalało. Okej. No i standardowo. Standardowo i bojowo oczywiście. Zagrać tutaj trochę chciałem, jednak rady nie dałem. 20. Po 20 sobie porówno podorzucamy, żeby to jednak tutaj jakoś w miarę wyglądało. Lubię takie tutaj właśnie równości. Od razu by się zaciery też powstawiało, no ale cóż, wszystkiego niestety nie porobimy. Dobra, te 9 sobie do pieca wrzucimy. Oczywiście w gówno wdepnęliśmy. Od razu trawę byśmy tu wrzuciliśmy. Ja światło zostawiam. Moja Marysia rachunki opłaca. Więc spoko. Dobra, resztę patyków może tu podejdziemy. Od razu co mamy, to ponaprawiamy. 100%, 96%. Tutaj piła. O! I tu jakieś dwa patyki. Fiki-miki. Tu jeszcze jakiego patyka. O, i łopata patyka. Tu narzędzia. Narzędzi przy sobie nie mamy. No i co? Drzewa sadzić miałem. I ponownie się poociągałem. Ale zróbmy to. Zróbmy to. Długie będzie to, późne będzie to spotkanie, ale no cóż mam zrobić w planie. Gdzieś tu coś mieliśmy, ale skrzyni nie podświetliliśmy. I teraz tak, to pola czy jodła? Bierzmy jodłę, weźmy jodły całej i weźmy motykę. 90% motykę mamy. Motykę pod czwórkę damy. Potrzebuję kosę pod trójką, motykę pod czwórką i sadzonki pod dwójką. Tak jakoś to potrzebujemy. A w następnym odcinku efekt ten sobie zobaczymy. Trzymy. Ojen. Ciemno mamy. Co my tu innego podziałamy? Ohoho, rady nie damy. Więc ja myślę, że w tym momencie kończę to nagranie. Dziękuję wam za oglądanie i już tak zostaje. Jeszcze pójdę. Fiku miku, koguciku, pójdę sobie zwierzęta poogarniam.
Ponakarmiam, a może nawet żeby nie było, to coś na odcinku by się zrobiło. Ciemno, ciemno mamy, niestety z tematem sobie nie podziałamy. Tu jest 150, tu jest jakieś 70, dobra. Tutaj świnie ponakarmiane, żona oczywiście z pracy wróci albo wróciła, to zwierzęta nam do boksów by wprowadziła. Nie tego knyfla nacisnąć miałem. Tutaj od razu słomy pouzupełniałem. No właśnie, i tak to właśnie jest zabawa. Taka właśnie jest tu sprawa. Od rana ruszyć musimy, zwierzęta sobie wyprowadzimy. Dobra, tu mam uzupełnione i tak właśnie wygląda ogarnianie z mojej strony. I teraz tak, 19, więc podejdźmy, weźmy sobie jakieś dwa dziczki i rozpoczynamy. Godzinę czasu, oczywiście temat jest żona, zebrała nieco jajek, nie wiem jakich i skąd, ale niby zebrała. Kolejna godzina i tak właśnie sobie czas 22. Kolejny dzik, 23. Ja dziękuję, ja już tutaj to propsuję. Wydoiła kilka krów, no i proszę, i pięknie. I to już jest dla niej pora do spania. Tutaj sobie rzeczy są odkładania. Kury, te nowe, które mi się porodziły, to raczej właśnie w tym pierwszym, głównym, podstawowym chlewie się zrespiły i ja po prostu podchodzę i je zabieram. Kiełbasy też gdzieś tam wcześniej na bieżąco przerabiałem. Nic z tych rzeczy innego nie planowałem. Aczkolwiek wywieta, wyrozumie. Ja długości odcinka nie robiłem. Czy może jakbyśmy ustawienia zrobili i jasność na 100 poprawili, to by się coś lepiej oglądało? Nie bardzo. Nie bardzo, więc no nawet to na 100 zostawimy, chociaż za dnia chyba potem za jasno się wydaje. Wróćmy na 75, tak jak było. I ten odcinek tak by się zakończyło. Ja w tym momencie dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne spotkanie, które niebawem na kanale. My bawimy się ciągle, bawimy się wspaniale. Jak widać, energii mi już brakuje, więc do spania się szykuję. A gdy tylko się wyśpimy, to nowy odcinek dla Ciebie nakręcimy. Łe, jest i moja żona. Dobranoc.